Dobra.
Look, he's dead!
<laughs> Dlaczego?
Hmm, Mieniu, wyglądasz, jakbyś się opalał.
Nie, nie, nie.
Wyglądasz na szczęśliwego.
<laughs> Bo jestem szczęśliwy.
Mieniu, widzisz moją kamerę?
Ale zobacz, patrz na mnie, tak, patrz, I'm fabulous. <laughs> Ten się skrada tutaj gdzieś.
Czy ty właśnie się... Czy ty właśnie spojrzałeś się na mój tyłek?
Ej, dlaczego?
Nope, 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 nope.
<laughs> Dlaczego on wziął? <laughs> Ukryj się, ukryj. Patrz jak się ukrył, patrz jak się ukrył.
Ja tylko sprzedaję nieruchomości, proszę pana.
<laughs>
Czekaj. Dawaj, biegaj, ja będę strzelał.
I do not.
Dawaj mu zrób takiego asasina. Wejdź na górę i...
Nie.
Ła! O, jak rzucił. Było złapać, widziałeś? Rzucił do ciebie nóż, a ty tak...
Ciekawe, czy da się to podnieść. Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. Metal Gear.
<laughs> O nie.
Wiem.
No, dawaj, ja chcę ruszyć. O, jest, dobra, idziemy dalej.
Ej, chłopaki, chłopaki, jestem samcem alfa.
O, shit. <laughs> A to, to ty jesteś alfa, dobra.
Chłopaki, chłopaki. Ej, ja też jestem alfa.
<laughs> Ciebie ominę.
Nie, ja jestem alfa.
Nie, ja jestem samcem alfa. Ej, jakiś pen...
No way, są dwa alfa.
Penut guy. Ej, jakiś peanut guy do nas doszedł.
Nie.
Ja jestem samcem alfa. Oh no.
Ja jestem alfa.
<laughs>
<laughs>
Shit, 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 shit.
Jego alfa mnie ten, przedobrzyła.
Nie wiem, kto może być mordercą.
Mm, alfa.
O, shit! <laughs>
Alfa. Ej, ja nie jestem mordercą.
Ja nie.
Czarek jest mordercą.
Ja nie wiem, kto... Ty jesteś alfa, więc jesteś mordercą. Jesteś samcem
Ale
Nie, alfa jest mordercą.
alfa.
Ja też jestem alfa.
Czarek też jest.
Mordujesz ludzi dla zabawy. Shit, on tu do mnie wchodzi.
Czarek też jest alfa.
<laughs>
Czarek też jest alfa.
A może jestem beta?
Znajdź Czarka.
Ty sam jesteś kontem alfa, ja jestem kontem beta.
Nie, to jest alfa.
Ja już jestem open beta, więc zostawcie mnie.
Mm, już się otworzyłeś? Ty dziwko.
<laughs> O! O, patrzcie, zobaczcie, co ja potrafię zrobić.
Patrzcie na, patrzcie na Spidermana, no.
<laughs> O!
Polska, wersja, polska wersja, nie, polaczkowa wersja Spidermana, Spiderman.
Peter.
<laughs> Polaczki, biedaczki.
<laughs>
Brakuje ci mieniu tylko teraz niemieckiego stroju, żeby pasowało do nazwy. Spiderman.
O shit!
<laughs>
Chciałeś mnie zabić!
Wiecie, co wam powiem?
Nie no, co ty?
Czy, czy, czy ty...
Do tej, sytu- do tej sytuacji pasuje jedno, palenie zabija.
<laughs>
<laughs>
Ten cały dym.
Naprawdę.
Nieładnie jest rzucać nożem. N- Nikt ci nie mówił? Shit.
Mieniu, atakuj go.
<laughs>
Mieniu, atakuj go, w końcu jesteś z ochrony środowiska, on zanieczyszcza tym dymem dziadostwem, nie?
O tak.
Hadzia!
Tam gdzie chcesz,
Hadzia!
Chodź tu!
biegnij, biegnij tam za budynek, tam gdzieś jest mój, mój pistolet.
Ja jestem gołębiem. <laughs> Musisz mnie zdjąć.
Ty, ty gołąbek.
Urr, urr, urr. Odleciałem, sorry.
Gołąbek.
Trochę, trochę to potrwa.
Gołąbek, a kiedykolwiek myślałeś nad, nad robotą w chrupiącym?
Kurczaczku?
No. Nie, panierka jest tylko chrupiąca.
A!
Ty możesz, ty nie myślisz.
O, patrz jak się odbiłem.
Biegnij w lewo, tam jest pistolet.
A zabił cię?
Nie.
<laughs> Nie! No teraz walczysz z Czarkiem.
Biegam wokół ciebie, jakbyś nie wiedział.
O shit, on biegnie do mnie.
<laughs> Mnie trzeba, Czarek zabił teraz.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Mieniu, wiesz, że powoli umierasz?
O shit.
Szybszy.
No właśnie.
O jest.
Cześć, cześć. <laughs> Ej, nie zabijajcie mnie tak od razu.
No dobra, już, przepraszam. <laughs> Już nie będę.
Ej, ja chcę się pobawić.
Aj, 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 sorry. Upuściłem nóż, już nie będę. <laughs>
On ma... Widzieliście kiedy takie rzeczy? On ma broń, a ten drugi ma nóż.
I ten z nożem zawsze wygrywa.
Ponieważ...
mister Anderson!
A co, Czarek już nie żyje?
Tak, zabiłem go.
No jasne. <laughs> Jak ty... Tak, zabiłem go.
Ej, słuchaj, wiem gdzie jest morderca. <laughs> Chodź, pomogę ci go znaleźć.
Mieniu, musisz robić inną taktykę, wiesz, Metal Gear.
O, shit.
<laughs> Kto jest mordercą?
Mieniu... O.
Witaj. Jestem twoim przewodnikiem, chodź za mną.
Witaj. Nie będę, nie będę ci bił braw.
Uciekaj, on jest mordercą!
Co?
On jest mordercą!
A, Mieniu jest mordercą.
Jestem przewodnikiem, nie jestem mordercą.
Uciekaj!
<laughs>
Ale takim duchowym?
Uciekaj!
O shit! O shit! O, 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 o shit, o shit, o shit.
<laughs>
A, he's got a gun.
O, to on jest mordercą, zabij go!
He's got a gun. He's got a gun.
Zabij go, szybko!
Patrzcie, patrzcie, Metal Gear. Bang.
Ha, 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 ho, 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 ho.
Cicho, cicho, cicho. It's Metal Gear. <laughs>
What the fuck?
Metal Gear. <laughs>
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Ja nie wiem, gdzie jest w ogóle broń teraz. Ej! O, a blockage!
<laughs>
Hej. Hej, nie.
Ej, zobaczcie, ej, zobaczcie, mój staruszek się uśmiecha.
O, jest, udało się.
Ej, patrzcie.
<laughs> O, ja.
Ja, ja wiem, co to jest. To jest, toro, to jest ten, torofilia. On po prostu jest szczęśliwy, że umarł przy czymś, co kocha. Widzę, jak się patrzy.
<laughs>
Ej, patrz, jak się patrzy na te tory. On się zakochał od razu. Przyprowadź księdza.
Przynajmniej umarł szczęśliwy.
No. Szczerze, jak homoseksualiści, to trup, jak, jak homoseksualiści biorą śluby, to trup z torami też da radę.
<laughs> Ej, wiesz co, tak gad gadamy my tu gadu gadu, ja nie wiem, gdzie jest mój rewolwer. Możesz mi pomóc szukać?
Czekaj, od, od, odwróć się i wypnij.
<laughs> O! O!
Mieniu, odwróć się i powiedz a.
A!
<laughs> Zaraz, zaraz poczujesz dziwny, dziwne, dziwne uczucie i powiesz o.
O! O!
No, czekaj, czekaj, muszę zobaczyć głębiej.
O!
Tak? To o. Ale powiem, że mam bardzo interesujące jelito grube.
O Boże. To jest morderstwo.
Cześć. Jestem whisky.
Cześć.
Chcesz mnie wypić? Come on, come on. I know what you want.
Oskar. Jestem Oskar. Cześć.
Cześć. Leonardo DiCaprio nigdy cię nie dostanie.
Ej, jestem różowy. Jestem różowy.
<laughs> Jestem. Mm.
<laughs>
Ja też jestem różowy, jestem papa. Papa jestem murder.
O, chodź. Papa is the murder.
Papa jest murder.
Stop, stop, stop. Stop, stop.
O, papa.
Jesteś mordercą!
Metal Gear.
Nie, dlaczego?
Na pewno jesteś.
<laughs> Dlaczego?
Ej, opuściliście mnie.
Dlaczego jestem mordercą? Dlaczego?
<laughs> Bo tak, tak twierdzę.
Ej, chłopaki.
A wiedziałem, że jesteś mordercą.
Zostaw mnie, dammit!
Ej, ktoś z was tu mieszka, bo jakoś nie umiem, nie umiem obsługiwać tej maszyny, a chciałbym kupić bilet.
Skąd wiedziałeś, że jestem mordercą? Nie byłem mordercą.
Bo chciałem w ciebie i tak strzelić, ale uciekałeś. <laughs>
Zawsze idźcie taktyką... Nie, wy, wy nie rozumiecie. Zawsze idźcie taktyką tego, Dawida. Czarek jest mordercą.
Albo, albo wiesz, tak Dawid się nic nie odzywa.
<laughs>
<laughs>
Dominik Totem jesteś?
Tak, gdyby się nic nie odzywa. Cicho, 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 cicho. To jesteś ty, Bartek?
A kto jest Dominik?
E,
Jaki, kim jesteś, Mieniu? Foxtrot, Echo?
nie mogę powiedzieć.
Ja jestem, hotel, ja jestem hotelem i wiecie, co wam powiem? Metal Gear.
<laughs> Gdzie jest Metal Gear?
Ty, a, ty, Mord?
O, jest! Jest, jest, jest. Widzę.
Metal Gear.
Ła! On jest mordercą.
<laughs> Ej, to moje! Spierdzielaj.
Ten hydrant jest mordercą.
Metal Gear. Metal Gear. <laughs>
O.
Metal Gear za znakiem. Ty patrz, czerwone światło.
O, shit! <laughs>
<laughs> Za to, że mnie zabiłeś.
Ej, na początku ostrzegaj mnie, że strzelasz.
Za to, że mnie zabiłeś.
<laughs>
Nie ma.
Ej, nie... O, dobra. Romeo, ty jesteś Romeo?
Ja jestem Romeo.
Romeo, czy ty jesteś Romeo?
<laughs> Ale, ale, ale ty masz gałę.
<laughs> O, ja cię, ty tak samo.
Ja pierdzielę. Jakie ty masz gały. <laughs> Jakbyś, jakbyś patrzył.
Mam, mam zarąbistą zabawę. Łap. <laughs> Łap, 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 poczekaj, poczekaj, czekaj.
A! A! A!
Łap. <laughs> Kurczę.
Nie. <laughs> Czarek, broń mnie.
Nope.
Czarek, Czarek, o.
Nope, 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 nope.
Łap.
Jestem gołębiem.
Łap. <laughs>
Wiesz, co ostatnio mówili, że gołębie roznoszą śmiertelną zarazę.
Łap. Ha! <laughs> Ha, zobacz, patrz jaki jestem mądry.
Patrz, jestem kiwi. Nie umiem latać. Metal Gear.
No, ja też nie.
<laughs> Tu są dziwne rzeczy.
O, cześć. Ty.
Wentylacja.
Nie, bo on tam jest.
Da.
<laughs> O nie. Wzięliście się na mnie, no ludzie.
Metal Gear, Metal Gear, Metal Gear.
Ktoś do nas doszedł. Super e, Furby.
Su, su, witaj Super Furby. O, ale masz wytrzeszcz.
Mieniu, to ja.
Ej, ktoś do mnie...
Ja otworzę.
O!
No ja wchodzę pierwszy, odejdź. <laughs>
Tam, o, tam przy moich zwłokach leży broń.
Wow.
O, podnieś.
O, on już złapał ją.
To trzeba go zabić, chłopaki, zabijcie go.
Ja jestem mordercą, zabij mnie. Dawaj. A, jest, udało się. <laughs> A, żartowałem, zrobiłem cię w chuja.
<laughs>
Have you ever heard about peach killing people? People? Neither do I.
No one
<laughs> Mrożąca krew w żyłach.
Neither do I.
Nie ufam tobie.
hello is I'm the mother.
O, shit, tym bardziej nie ufam. On gada przez mikrofon.
Czemu mi przeszkodziłeś? Przez ciebie, przez ciebie.
O, Bortek, odwróć, oj! Odwróć się i patrz na górę. Nie, nie, o. Dobrze, prosto, pro, o.
No, prawo, prawo, w tył, w tył, w tył, troszkę w tył. No, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze.
Je, do przodu teraz idź.
<coughs> O, o, widzisz go.
Do przodu, do przodu. O, ja jestem na tej słupie, o tam. Zobacz, jakiego gołębia robię.
Zeskocz na niego.
A gdzie jest ten, a gdzie jest ten drugi debil?
On biega po tych. Koleś siedzi i biega po tych, po yy, wentylacji.
<laughs> Okazało się, że jednak nie umiem latać. <laughs>
Gołąb, który nie umie latać. Rodzice, rodzice ciebie nie skrzywdzili.
Scared. I'm the mother.
<laughs>
Ale skill.
O, to było... That skills! O, shit!
Rzuciłem w górę, rzuciłem w górę noża i on w ciebie upadł. Dobra, to było zbyt proste.
To było świetne.
Bieg.
Chciałbyś dostać Oscara, co? <laughs>
<laughs> Chocił.
Jak, jak wpadałeś, to go złapałeś.
My exactly.
Witaj, Juliet. Dlaczego masz przećpane oczy?
Yankee, I kill you.
What?
Eee, eee, uniform...
Yolo.
Ty, tu jest hangar, magazyn, nie wiem.
Zabił mnie.
Shit. Idź sobie stąd.
Ej, ej, zabijajcie Brudasa.
Nikt nas nie zobaczy.
Shit!
Zabijajcie.
<laughs> Blockage miałem!
Ej, zabijajcie go, debila.
Mieniu, popatrz się na mnie. Zazgonowałeś tutaj w kącie.
Jo.
O. Ej, nie no, to tak nie... O!
Who do you think you are, huh?
O się!
Damn it. Ej, ja go uderzyłem.
O, ale dobra, ej, trzeba... Ej, od razu trzeba go zabić, bo to brudas jest.
Nie, ja go zabiję, ja go zabiję!
I tak stój.
Niestety.
Czujecie się jak lodówka?
<laughs> Trochę.
Ta, ta, ta pani w turkusowym żakiecie albo kurteczce, trudno powiedzieć, była jakże dziwna.
To co ta butelka robi między nami? Nie strzelaj mu w kolana.
Ale strzelam mu w kolano.
To nie jest, to nie jest Skyrim.
<laughs> To nie jest ko.
Ej, ta butelka utknęła. O, już nie.
Trzeba jej, trzeba jej pogrzeb zrobić.
Ej, zbierzmy wszystkie... Ej, poczekaj. No właśnie.
Ej, myślicie, że dam radę zapłacić za bilet butelką?
Wszystkie śmieci i na nią położę.
Ciekawe, czy on coś mówi.
Nie wiem, na razie go nie słychać.
Jakby mówił to...
O, jeszcze, o, widzę, do, że dochodzą ludzie do nas, także trzeba jak najdłużej trzymać rozgrywkę, żeby wyżyć. Odejdź!
Metal Gear.
Odejdź!
Metal Gear.
Róbmy pogrzeb.
Czy widzisz ten pachołek? Widzisz, że on jest czerwono-biały? Wiesz, co to oznacza?
<laughs> Gwałt?
Half-Life.
Half-Life trzy potwier...
Half-Life potwierdzony.
Half-Life trzy potwierdzony. <laughs> Half-Life trzy potwierdzony. Oj, zostaliśmy we trzech.
No to dobrze.
I bardzo dobrze.
To jest mordercą. Wow, zniszczyłem.
Jesteś mordercą! O, nie byłeś.
Nie, nie byłem mordercą. Ej.
O!
Metal Gear.
Czy ty jesteś mordercą? Czemu trzymasz słup?
Nie.
<laughs> No.
Pomogę ci trzymać słup.
Ten słup jest mój!
<laughs>
<laughs>
O.
Znowu razem, kochanie. I powoli przesuwam się w lewo.
Ej, moja paczuszka dymi.
Mm.
Ej, czemu dymię?
Shit, shit.
Shit, ja dymię!
<laughs>
Ej, pomóżcie mi, ugaście mnie, szybko! Oj, no kurczę, no co to było?
No spoko. <laughs>
Good job, kid. Good job.
Ej, dlaczego dymiłem?